Słynne chyba już opisywane w internecie nie tylko ławki w kształcie Polski, czy wpisane w kontur Polski. Podobno to jest inwestycja pomysłu Banku Gospodarstwa Krajowego, tak mówi rzecznik rządu, to prawda?
Tak, i ja bym może powiedziała od takiej strony, że nie są to ławki. To jest instalacja i to jest cała konstrukcja. Ja słyszę
Gdzie elementem jest ławka, kluczowym.
w środku jest postawiona ławka.
Mhm.
Jeżeli ona by była ławką typową do siedzenia, to byłaby zainstalowana na ziemi, tak jak normalnie można na nią podejść i usiąść.
Jaki jest pomysł z tym związany?
Jest to metalowa promocja polskich też inwestycji. A może to właśnie taki symbol, można usiąść, zostań w Polsce, bo tutaj inwestujemy.
Dużo takich ławek?
16.
16.
W każdym województwie.
Mhm. Ile to kosztowało?
Nie pamiętam teraz dokładnie kwoty. Natomiast myślę, że takie symbole, często wyśmiewane, a z drugiej strony jest to jednak instalacja, która wymaga, o też regulamin, który jest tam trochę poruszony. To jest instalacja, która wymaga też regulaminu BHP i nie jest to ławeczka, jest to po prostu instalacja, duża konstrukcja, która waży chyba 1,5 tony. Więc nie chciałabym, żebyśmy potem mówili, że nie było nawet instrukcji użytkowania, bo coś się stało.
Tak, tylko pytanie, czy to jest najpilniejszy wydatek dla nas w tym momencie i czy pani nie ma jakiejś refleksji już po komentarzach na ten temat, że może to nie była potrzebna inwestycja?
Ale uważam, że takie symbole są potrzebne i myślę, że jest to dużo ciekawsza promocja i pokazywanie, że inwestujemy w Polsce, niż na przykład kampania Sprężynka.
Kampania Sprężynka?
Tak, która się wykuwała z promocją Polski przez jakieś 10 lat. Szkoda, że artysta się nawet nie doczekał tego, żeby...
A to chyba już było wiele lat temu, więc nawet mi trudno sobie przypomnieć.
Ale to są też elementy promocji.
Całej audycji wysłuchasz w aplikacji mobilnej TOK FM oraz w archiwum na stronie tokfm.pl/audycje.